Cześć! W tym krótkim filmie powiem Ci o jednym narzędziu do autoanalizy, do pracy ze swoimi emocjami, ze swoimi myślami, po to, żeby czuć się w swoim życiu lepiej, żeby odczuwać więcej szczęścia, więcej dobrostanu, więcej takich wspierających, fajnych, przyjemnych emocji, a mniej uczucia niepokoju, frustracji, złości, lęku itd. To wszystko jest zupełnie naturalne, natomiast to wszystko pojawia się nie bez powodu. Dlaczego się to pojawia, kiedy się to pojawia w Twoim życiu i jaką niesą informacje, negatywne emocje dla Ciebie? O tym w dzisiejszym filmie. Jeżeli ten temat Cię interesuje, zostań proszę ze mną. Ja nazywam się Ilona Bajorek, jestem trenerką mentalną. Pomagam w zmianie niewspierających, negatywnych myśli na takie, które dodadzą nam odwagi, wiary we własne możliwości, chęci, motywacji do działania. Narzędzie, o którym mowa, polega na autoanalizie swoich myśli, niezaspokojonych potrzeb oraz emocji, które się z nimi wiążą. O co chodzi? Pozwól, że pokażę Ci to na przykładzie, tak żeby lepiej można to było zrozumieć i odnieść do naszego życia. Wyobraź sobie taki obrazek. Wracasz do domu po intensywnym dniu w pracy. Niezadowoleni klienci, szef także nie miał za dobrego humoru, jesteś zmęczony czy zmęczona. Wchodzisz do domu i widzisz taki obrazek. Rodzina beztrosko leży sobie na kanapie. Nieugotowany obiad, w kuchni bałagan. W całym domu w zasadzie panuje jakiś duży chaos. To, co czujesz, to narastający niepokój, niezadowolenie, frustracja, złość. Masz ochotę krzyczeć. I teraz zróbmy sobie taką stop klatkę. Co się tutaj wydarzyło? Kiedy jesteś już w domu i widzisz ten obrazek i kiedy w głowie przychodzą do ciebie takie myśli na zasadzie wszystko jest na mojej głowie, tylko ja tutaj sprzątam, tylko ja dbam o naszą rodzinę, o obiad i generalnie nikt mi nie pomoże, jestem z tym sama czy sam i teraz ja muszę iść do kuchni, ja muszę zrobić ten obiad i ja muszę o wszystko i o wszystkich zadbać. Jeżeli takie myśli przychodzą ci do głowy, to jest wysoce prawdopodobne to, że właśnie odczuwasz taką frustrację, taką złość, taką bezradność. Dlaczego? Ponieważ jest to też związane z niezaspokojoną potrzebą odpoczynku, regeneracji, która pojawiła się w tobie. I teraz wyobraź sobie, że gdybyś na przykład wracała do domu i w tej drodze z pracy do domu pomyślała sobie coś takiego. Okej, miałam taki i taki dzień, jak ja się teraz czuję? Jaka jest moja potrzeba? Czego ja potrzebuję? Czego chcę doświadczyć? Czego ja sobie życzę na to popołudnie? I jeżeli byś sobie odpowiedziała, czy odpowiedział, że potrzebuję odpoczynku, regeneracji, że życzę sobie, żebym dała sobie prawo do tego, żeby beztrosko poleżeć na kanapie, żeby pójść na spacer, żeby spotkać się z przyjaciółmi, żeby zjeść jakiś pyszny posiłek w spokoju, w ciszy, być może w samotności, żeby poczytać ulubioną książkę, czy wziąć relaksującą kąpiel.
I tutaj zauważ, że podałam Ci kilka sposobów na to, jak zaspokoić tą swoją potrzebę regeneracji i odpoczynku. I właśnie tutaj mamy ten moment przełomowy. Co ja zrobię z tą potrzebą, którą już zidentyfikowałam? Jeżeli ja wiem, że moją potrzebą jest odpoczynek, to czy ja zadbam o to, żebym sama zaopiekowała się sobą, żebym sama zaspokoiła tę potrzebę, czy raczej przeniosę na innych odpowiedzialność za moje potrzeby, za moje emocje. Czyli będę wymagała, żeby to inni zaspokoili moje potrzeby. Czyli przeniosę właśnie tą odpowiedzialność za te moje uczucia, za ten mój stan emocjonalny na innych. Czyli ja się złoszczę i frustruję przez moją rodzinę, która mi nie pomaga. A zobacz, że tak naprawdę twoje emocje zależą od ciebie. Ty jesteś odpowiedzialny i odpowiedzialna za swoje emocje. Twoje emocje są informacją zwrotną dla ciebie o tym, czy twoje potrzeby są zaspokajane, czy nie. Zauważ, że takie przyjemne emocje jak szczęście, zadowolenie, satysfakcja, spokój, one biorą się właśnie w takich momentach powstają, generują, kiedy ty zaspokajasz swoje potrzeby. Kiedy na przykład masz pracę, która cię zadowala, kiedy na przykład spędzasz czas z ukochaną osobą, wtedy czujesz miłość, czujesz wdzięczność, kiedy na przykład idziesz sobie przez las, odpoczywasz, cieszysz się naturą, czujesz w sobie więcej takiego spokoju. I właśnie w takich sytuacjach, kiedy zaspokajasz te potrzeby, jest w tobie więcej takich przyjemnych emocji. A więc ty sama jesteś odpowiedzialny czy odpowiedzialna za swoje emocje. Nie możesz oczekiwać, że to ktoś zaspokoi twoje emocje, ponieważ nikt nie czyta w twoich myślach. Ponieważ jeżeli nikomu nie zakomunikujesz swoich potrzeb, swoich pomysłów, to nikt się tego nie dowie. Czasem się może zdarzyć, że ktoś o tobie pomyśli na zasadzie zaopiekuje się nią, nim, tak? I wymyśli coś, co sprawi ci przyjemność, co będzie taką strategią, która zadba o twoją potrzebę odpoczynku, relaksu i tak dalej. Czy spełnienia, akceptacji, docenienia, rozwoju. Natomiast nie może być tak, żeby codziennie to ktoś odpowiadał za twoje potrzeby, zaspokajanie ich i za twoje emocje. To ty bierzesz za nie odpowiedzialność. To od ciebie zależy, których emocji będziesz doświadczać w swoim dniu, w swoim życiu więcej. A więc to, co w zasadzie jest teraz do zrobienia, to to, zastanów się, w których sytuacjach, w jakich momentach twojego dnia, tygodnia reagujesz takimi emocjami trudnymi, nieprzyjemnymi i z czego one wynikają. Jaka potrzeba nie została zaspokojona, czy nie zostaje zaspokojona, może się to powtarzać. I twoim zadaniem jest wymyślenie kilku strategii, jak możesz zaspokoić tą potrzebę. Na przykład potrzebę uznania, docenienia, nie oczekując, że to ktoś doceni ciebie i po prostu okaże ci szacunek, okaże ci takie podziękowanie za twoją pracę, uznanie za twoją pracę, tylko ty sama zadbasz o to, żeby czuć docenienie, żeby docenić siebie I żeby odczuwać wdzięczność za to, jaką jesteś osobą. Pamiętaj, że ty sam, sama możesz zaspokajać swoje potrzeby według własnych strategii, według tego, co działa u ciebie najlepiej. To, że dla kogoś odpoczynkiem będzie chodzenie po lesie, nie znaczy, że to jest też twój ulubiony sposób. Być może dla ciebie odpowiednie będzie po prostu położenie się na łóżku i chwila medytacji, chwila oddechu. Być może dla ciebie takim odpoczynkiem będzie spotkanie ze znajomymi, a może jesteś właśnie osobą, która lubi przebywać w samotności, w ciszy, czytając książkę, czy po prostu spożywając swój ulubiony posiłek. To jest totalnie indywidualna sprawa i to ty decydujesz, którą strategię wybierzesz. Życzę Ci owocnej pracy z własnymi myślami, zaspokajaniem własnych potrzeb i z takim sprawdzaniem, eksperymentowaniem, jakie emocje wytworzą się właśnie za pomocą tej strategii. Jeżeli ten film jest dla Ciebie wartościowy, podziel się nim ze znajomymi, zostaw ślad, zostaw mi serduszko, komentarz, subskrybuj mój kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!